Dziś u mnie najlepszy piłkarz Euro dwa tysiące szesnaście. It's my man, Griezmann. Griezmann. No witam Cię, człowieku, to Krzychu Golonka, w skrócie podbijam świat z piłką nożną. Na Euro udowodnił, że nikt nie jest w stanie go powstrzymać, nawet Pogba. Prawdziwy dyrygent w swojej drużynie. To on nadaje tempo jak perkusista w zespole muzycznym.
Tu vas me casser les pop-corn.
Ale jak strzelasz tyle goli, to i cieszynek musisz mieć kilka rodzajów. Taneczna w stylu Drake'a. O i z samochodem, jak w G T A. W przyszłości zostanie albo trenerem, bo cały czas w menadżera ciśnie,
Football manager, Carlos Fierro.
albo tancerzem. Śpiewającym tancerzem. Zaczynajmy. Graj jak Griezmann. Dzisiaj połączyłem jego step over z piętką, którą mijał rywali, wraz z takim fikuśnym spinem. Piłkę przed siebie w kierunku bramki i szybkim ruchem pociągamy piłkę centralnie w bok. Przetestujcie różne tempa, no i biegajcie. Podczas pociągnięcia zauważcie lekkie pochylenie mojego ciała do podłoża, tak żebym trzymał mocno się na nogach. Naszym pierwszym zadaniem jest sprawienie, żeby piłka przetoczyła się za drugą nogą. Podczas pociągnięcia szybko wyprowadzamy krok do przodu lub zwód do wewnątrz, no i stajemy mocno na nodze. Postawcie więc szybko krok do przodu i stopniowo zwiększajcie dynamikę ruchu. Teraz po pociągnięciu obracacie całe ciało w kierunku lotu piłki, no i nie spuszczacie balona z oczu. Przyspieszamy więc i biegniemy za piłką, a następnie staramy się zatrzymać ją jak najszybciej podeszwą stopy. Taki slalom nogami wykonajcie na długości minimum półtora metra.
Ćwiczcie, aż wypracujecie w swojej głowie i w nogach automatyzm. Następnie zamiast zatrzymania piłki pociągamy ją podeszwą za siebie, no i dokręcamy cały obrót. Naszym fatality, jak w Mortal Kombat, będzie po raz ostatni uderzenie piłki zewnętrzną częścią stopy. Aby ten ostatni element wyszedł perfekcyjnie, musicie to zrobić w miarę nisko na nogach, tak żeby ten piruet miał moc. W przypadku, gdy nie możecie trafić tą zewnętrzną częścią stopy, zróbmy to na spokojnie, czyli pociągamy, dokręcamy i uderzamy. To wszystko. Śmigajcie więc i podbijajcie wakacje z piłką nożną. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i subskrypcję, bo wybiło nas właśnie sześćset tysięcy. Jeżeli się podobało, no to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie dostać moją piłeczkę Turbo Freestyle, no to na the ballon kropka com jest już dostępna, jest już dostępna w przedsprzedaży, a my lecimy standardowo z konkursem od firmy New Balance Polska, aby wygrać moje buciki Vizaro Dispatch In. Te halóweczki, w których ja cały czas pomykam, wystarczy, że wejdziecie na Facebook ukośnik Golonka Krzysztof i udostępnicie mój przypięty post z tym oto odcinkiem, a następnie w komentarzu zgadniecie, w jakim wieku Griezmann zadebiutował w reprezentacji Francji. To wszystko, wyniki za dwa tygodnie. Trzymajcie się, cześć!
To the game.